Dzień dobry Państwu, Krzysztof Nitecki, firma INGRADO. Widzą tutaj Państwo, zbudowaliśmy takie prowizoryczne drzwi, na których zamontowaliśmy zamek, który być może znajduje się w Waszej chłodni, a może w jakiejś chłodni Waszego klienta. Niestety te zamki zostały wycofane już z produkcji. Właściwie nie ma ich możliwości kupienia i wymienienia, jeżeli taki zamek był uległ uszkodzeniu. No a wiadomo, że czasami różne rzeczy się dzieją w chłodniach. Jakaś część może zostać uderzona, wyłamana, po prostu w wyniku użytkowania może ulec uszkodzeniu i macie wtedy problem taki, że nie można zamknąć drzwi, domknąć. Na pewno to nie jest komfortowa sytuacja. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić, czy ten zamek, taki jak w tej chwili macie zamontowany w chłodni, można zastąpić jakimś innym zamkiem, który jest dostępny w ciągłej ofercie. I z naszych różnych zamków wybraliśmy tego typu zamek. Mamy pewną wątpliwość, dlatego że ma troszeczkę inny rozstaw śrub, otworów montażowych, ale wydaje nam się po naszej wstępnej analizie, że będzie można go wymienić i zastąpić. Na tym filmiku chcemy Wam pokazać, w jaki sposób ten zamek, który znajduje się w tej chwili na Waszych drzwiach, wymienić, czyli jak go zdemontować sprawnie. Na kolejnym filmiku pokażemy, jak na tych drzwiach istniejących zamontować już ten zamek, który przed chwilą pokazałem. No więc po pierwsze, jeżeli mamy taki zamek, wiadomo, trzeba te drzwi otworzyć i najpierw przystąpić do demontażu, zaczynając od strony rączki wewnętrznej. Ja tutaj przejdę teraz i zdejmujemy z wewnątrz tutaj taką gumkę, osłonkę i widzimy tutaj taki pracujący przycisk, który należy w trzech miejscach zaatakować. Tutaj są, widzą Państwo, takie czarne podłużne otworki. Tam są takie języczki i trzeba prosto śrubokrętem w tych trzech miejscach zadziałać i to powinno nam wyskoczyć. A więc wyjmujemy ten trzpień, sprężynę. Tak? Pierwsza część zdemontowana. Teraz kolejna rzecz to jest tutaj taki, może być zabezpieczone ta część wewnętrzna czarna, może być zabezpieczona jedną albo więcej śrubkami. My żeśmy tylko zamontowali na jedną, więc ją trzeba odkręcić.
żeby można było wykręcić ten czarny element. Ten czarny element, myślę, że on to jest około 25 mm. Kluczem należy tutaj otworzyć to, albo kluczem francuskim. My tutaj akurat 25 nie mieliśmy, więc wzięliśmy to 27, ale to wystarczy tylko lekko rozpocząć i potem już można ręką to wykręcić. Po wykręceniu tego elementu on musi wyjść cały tam z części zewnętrznej zamka. Coś nie chce. O, wyciągamy go. Odkładamy na miejsce. No i teraz cała ta rączka jeszcze jest przymocowana trzema śrubami tutaj w tych otworach. Więc ja teraz wykręcę te trzy śrubki i będzie... O, poszło. Więc rączka jest już wymontowana. Teraz kolejną rzeczą, która jest do zrobienia, to demontaż rączki zewnętrznej. I tu jest sprawa bardzo prosta. Na czole płata widać takie dwie śrubki przy zaczepie. Te dwie śrubki wystarczy wykręcić. O, wyszły śrubki i one zabezpieczały przed tym, żeby nie można było wyjąć zamka. Wystarczy go teraz lekko pociągnąć i zamek już jest zdemontowany. Oczywiście został nam tutaj taki otwór jeden na przelot, który użyjemy potem do montażu nowego zamka. Kolejna rzecz, którą musimy się zająć, to jest zaczep na futrynie, na ościeżnicy. Tutaj mamy takie dwie śrubki zabezpieczające, które wykręcamy, zdejmujemy obudowę i mamy dostęp tutaj do całego zaczepu. On jest zamontowany na trzy wkręty. Należy je wykręcić. Niestety tak się nam zdarzyło, że rozwiercił się nam otwór i musimy wówczas użyć troszeczkę jeszcze grubszego bita. Taki sam problem możecie mieć w waszych zamkach. Więc trzeba grubszym troszeczkę bitem, przyciskając. No, niestety chyba to nie pójdzie.
No niestety ona troszeczkę poszła, więc ją zaraz chwycimy jakimiś obcęgami albo kombinerkami. Myślę, że tego już Wam nie będziemy pokazywać na filmiku. Na kolejnym zobaczycie, jak to wygląda już po zdjęciu tego zaczepu, kiedy przystąpimy do montażu nowego zamku.